Cześć, witajcie, jestem Menthus, a to jest drugi odcinek z serii Jak to zrobić. W tym odcinku pokażę wam one shot combo Rengarem, z racji tego, że ostatnio bardzo dużo osób ćwiczy Rengara. A więc przenieśmy się do akcji. A że zazwyczaj używamy dwóch rodzajów komb. Pierwsze jest to zrootowanie przeciwnika dzięki E i bicie go przez te pozostałe 1,75 sekundy, czyli czas roota na E. Jednak jest to combo, które trwa długo, ale za to zadaje największy damage. Nie zawsze mamy czas, żeby po prostu wykorzystać te combo w jakimś teamfightie czy coś, bo na przykład przeciwnik odskoczy, Tristana zultuje i użyje swojego W i wtedy już jej nie dogonimy, nie zabijemy jej. I w takim momencie pokazuje się nam one shot combo, które pozwala zabić przeciwnika w bardzo krótkim czasie. Jednak musimy to combo wykonać naprawdę dobrze. Jest ono dosyć trudne, bo po prostu musimy wszystko zrobić jakieś 0,2 sekundy. Dobry Rengar właśnie w takim czasie wykonuje te combo. I jak to wygląda w teorii? No, musimy mieć trzy rzeczy: ulta, hydrę i pasywkę na 5 stakach. Kiedy podbiegamy do przeciwnika, możemy też stać w krzakach. Ważne, żebyśmy po prostu wyskakiwali z jakiegoś miejsca. Na początku używamy naszego Q tuż przed skokiem do przeciwnika. W czasie lotu używamy E. Tuż nad przeciwnikiem, jak będziemy, używamy hydry i W. Po tym, jak już dolecimy do przeciwnika, ponownie klikamy Q, ponieważ nasze wzmocnione Q nie jest tym samym co zwykłe Q i po prostu mamy dwa oddzielne cooldowny na te skille, czyli po użyciu wzmocnionego Q, nasze zwykłe Q będzie cały czas dostępne i pozwoli nam jeszcze bardziej wzmocnić combo. Czekamy na Q, używamy Q, w czasie lotu E, W, Hydra i tyle. Tutaj nie udało mi się niestety zabić przeciwników, ponieważ nie wszedł żaden kryt, ale z moim buildem, jakim stosuję, gdzie jest 100% kryta, to combo prawie zawsze się powiedzie. Dziękuję za oglądnięcie tego filmiku. Mam nadzieję, że poszerzyłem waszą wiedzę o nowe tajniki tej gry. Jeśli tak było, nie zapomnijcie ocenić tego filmiku, by dotarł on do większej ilości osób. Trzymajcie się. Cześć!